Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem Daria, a Was zapraszam do oglądania. Dzisiaj wyjątkowo mamy odcinek nie w poniedziałek, ale troszeczkę później, z tego względu, że strasznie dużo rzeczy się działo u mnie. Chciałabym Was za to bardzo przeprosić i tak filmy będą się pojawiały w każdy poniedziałek. O, moje świąteczne okulary. Co myślicie o moich świątecznych okularach? Filmy będą się pojawiały w każdy poniedziałek, teraz już tak samo jak obiecałam, już skończę w końcu mówić. Dużo z Was odezwało się do mnie w komentarzach, że chcielibyście zobaczyć takie vlogowe troszkę filmy, odsłony tego, co chciałabym, gdzie chciałabym Was zabrać, co chciałabym dla Was nakręcić, więc bardzo się z tego powodu cieszę. I tak już, a w następną środę prawdopodobnie, jeżeli uda mi się, jeżeli będę miała wystarczająco materiału, to w następną środę już będę dla Was kręciła film z nowego miejsca. Nie powiem jeszcze Wam skąd, ponieważ nie chcę tego od razu zdradzać. Więc tak, już zaczniemy w środę. Prawdopodobnie wtedy ten vlog ukaże się w poniedziałek lub jakoś, a może w nowy rok, na nowe. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, jeszcze postanowię, ale to już będzie się działo, będę to już dla Was nagrywać, więc tak, <laughs> idzie nowe, zostańcie ze mną. A tymczasem zapraszam Was na mojego Instagrama oczywiście. Zapraszam Was również do subskrypcji kanału. Jest już nas bardzo dużo, ale potrzebujemy więcej. Chcielibyśmy więcej oczywiście, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam Cię, możesz zrobić to w tej chwili. To jest tylko sekunda dla Ciebie, a dla mnie wiele znaczy. A super będzie, jeżeli zostawicie również lajka pod filmem oraz jakikolwiek komentarz. Będzie mi bardzo miło z tego powodu. A i jeszcze jedna rzecz. Planuję w końcu, wiem, że dużo o tym też mówię, ale w końcu planuję nagrać odcinek z pokazaniem mojej kolekcji. <laughs> Mam dla Was jeszcze nowe Galar Mini Tins. A tu mam tylko dwie, natomiast mam przygotowane 5, czyli wszystkie do otwarcia. A więc tak, jak najbardziej, im więcej będzie pytań, tym szybciej nagram odcinek z kolekcją, w krótkim Q&A, z kolekcją, z otwarciem tych puszeczek i będę odpowiadała na Wasze pytania. Dzisiejszy odcinek powstaje dzięki współpracy ze sklepem Piwniczaki. To oni właśnie przysłali mi taki Elite Trainer Box z Vivid Voltage. Vivid Voltage, seria po Champions Path, przed Shining Fates, a także dosyć dawno. Natomiast oczywiście otworzymy jeszcze. Nie, <laughs> musiałam się upewnić, ale nie, ja jeszcze nie mam swojej kolekcji Etb z Vivid Voltage, otwierało się już troszkę paczuszek z tego, natomiast jeszcze nie Etb, także jak najbardziej super dodatek. Wyszłam z wprawy, kochani, nie nagrywałam przez jakiś czas, wcześniej nagrałam trochę odcinków na zapas i teraz miałam długą przerwę, bo miałam dużo innych rzeczy które się działy i po prostu teraz jak do Was mówię, to czuję się strasznie dziwnie. Nie wiem jak mam, po prostu wszystko mi ucieka. Nieważne, muszę znowu wrócić do odpowiedniego rytmu. Jaką kartę chciałabym trafić? Więc no na pewno zależy nam, jest dużo tych, znaczy dużo, jest kilka tych kart tutaj Amazing Rare, to na pewno którąś z nich chciałabym trafić, jakieś takie ładną Rayquazę albo coś takiego. Natomiast jeszcze oczywiście Pikachu VMAX mógłby trafić, mógłby paść. Etb na chwileczkę odsuńmy dalej. Jakie możemy tutaj trafy? O, Orbitly. Ostatnio otwierałam cały box, jakby, znaczy nie box, tylko tam dodatek z Orbitly V, więc tą kartę już mamy. Tutaj nam się tak prezentują nasze trafy. Sama sobie też przy okazji zerknę, co tutaj możemy złapać. Tego Ampharosa już mam z tego, co mi się wydaje. Przechodźmy do otwarcia naszego Elite Trainer Boxa. Nie ma co przedłużać. A oczywiście wyjmujemy sobie wszystko to, co nie jest nam zupełnie potrzebne i zajrzyjmy do środka. Tutaj mamy nasze 8 paczuszek Vivid Voltage. Do tego przejdziemy za chwileczkę. Separatory, jak to separatory. Kostki. Kostki prezentują nam się tak. Całkiem, całkiem ok. A tutaj oczywiście mamy jeszcze karty energii, tradycyjne coiny. Mam dla Was jeszcze na cały Etb. No i nasze pokety. Koszulki! Koszulki! Ok, nasza pierwsza paczuszka z dodatku Vivid Voltage. Czy już Wam mówiłam, że jeżeli chcecie, to możecie zadawać mi pytania? Zupełnie nie pamiętam, co się ze mną dzieje, dlaczego ja nie pamiętam, co mówiłam na początku filmu. Lecimy. Mamy energię elektryczną i zobaczymy, co tutaj na nas w pierwszej paczuszce Vivid Voltage czeka. Oczywiście zawsze muszę to powiedzieć w moim filmie, bo gdybym nie powiedziała, co tutaj na nas czeka, to się nie liczy. O! I zaczynamy bardzo dobrze. Mamy Togekiss VMAX Rainbow. Także super. Jest przepiękny. Wygląda jak <laughs> takie mini jajko. Nie wiem, dlaczego skojarzyłam to z jajkiem. Nie jest to nawet podobne do jajka, ale dla mnie jest to jajko, niech będzie. Słodkie jajko z buźką i z czymś u góry. Nieważne. Tak się prezentuje nasza koszulka. I tak prezentuje się nasz pierwszy traf. Tradycyjnie dla Was kodzik. Ok, mamy energię walczącą i lecimy dalej z tą paczuszką. Powiedzcie mi, kochani, jak Wasze uczucia odnośnie najnowszego O! Steelix V. Może nie powinnam zacząć mówić na końcu otwierania paczki, tylko na początku otwierania tej paczki, żeby coś z tego wyszło sensownego, żebym znowu nie przerywała co chwileczkę. Tak nam się prezentuje nasz Steelix V. Powiedzcie mi, kochani, jak Wasze odczucia co do nowego dodatku Scarlet and Violet.
Scarlet and Violet. Ja nie mogę się doczekać. Już poznałam trochę Pokemonów w grze, bo mam tą na Nintendo Switch Scarlet. A, czy Violet? Nie, Scarlet, Scarlet. <laughs> Mam Scarlet, sama już nie pamiętam, co mam. I powiem Wam, że chyba O! Zamazenta w Amazing Rare, także super, że nam się trafiła. Mam już Celebi, teraz Zamazenta Rare i nasze ostatnie to Garbodor. Okej, ale prezentuje się bosko ta karta, bo są te takie kolorowe kolorki, kolorowe, tak jakby ta farba za tym Pokemonem, więc naprawdę te karty prezentują się wyjątkowo i wyglądają wspaniale. Wracając, te Pokemony prezentują się w porządku. Mam nadzieję, że będzie kilka takich dosyć fajnych trafów, że będzie to dosyć pula takich właśnie fajnych trafów, gdzie będzie można znaleźć coś takiego wartościowego, tak samo jak było na przykład w Evolving Skies, czy nawet w Lost Origin to były? Tak, myślę, że to było Lost Origin. Trafy były dość rozmaite. Powiem tak, było z czego trafiać i to właśnie jest fajne. Uwielbiam otwierać te dodatki, gdzie jest z czego trafiać. Wiadomo, że Scarlet i Violet będzie miało tych dodatków mnóstwo, na pewno, tak samo jak i Sword and Shield, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że ten pierwszy dodatek, który wyjdzie, będzie taki wyjątkowy i będzie tam tego najwięcej do trafienia. Mam też nadzieję na jakieś nowe, wyjątkowe karty, które będzie się ścigało. No zobaczymy, zobaczymy. Nie mogę się doczekać już otworzyć nowego dodatku. Ale no tak, dodatek dodatkiem, a na nas czekają jeszcze święta. Trzeba najpierw przeżyć święta i przygotowania do świąt, a dopiero wtedy można się zachwycać nowym dodatkiem. Tutaj mamy Lugię w holo no nieważne. Tutaj mamy Lugię w holo. Zmierzamy do końca otwarcia Elite Trainer Boxa z Vivid Voltage. Trafy nie są złe, muszę przyznać, faktycznie. Fajnie, że trafiła mi się chociaż ta jedna Amazing Rare, więc to jest super. No i jedno Rainbow, więc jak najbardziej nie narzekam. Mam nadzieję na jeszcze jakiegoś Pikachu. Moje nadzieje są Memory Capsule Reverse. Mam nadzieję, że pierwszy vlogowy odcinek Wam się spodoba, kochani. Postaram się zrobić to jak najlepiej potrafię, natomiast będzie to nagrywane telefonem, ale już z telefonów są taka jakość, że nie ma się chyba czym martwić, będzie ok. No i w ostatniej paczuszce Vaporeon, ale zwyklak i mamy Zygarde w Reverse. Także to by było na tyle z naszych trafów Vivid Voltage. A pamiętajcie, kochani, że ten Elite Trainer Box mam dzięki współpracy ze sklepem Piwniczaki. Także bardzo serdecznie dziękuję, że umożliwili mi oni odświeżyć sobie pamięć o tym wspaniałym dodatku Vivid Voltage. A z tego, że miałam możliwość zajrzenia na tą stronę, że miałam możliwość zajrzenia, odświeżenia właśnie pamięci sobie z tego dodatku. Bardzo miło mi się to otwierało, wiedząc, że to jest starszy, troszkę starszy dodatek. I jeżeli Wy chcielibyście zgarnąć takie lub podobne perełki, oni mają wspaniałą bazę produktów, a Wy dodatkowo z kodem Panna Darianna macie darmową dostawę, także myślę, że warto skorzystać. Zapraszam Was serdecznie do nich. Przed świętami darmowa dostawa to po prostu coś wspaniałego, więc serdecznie Was do nich zapraszam. Pamiętajcie, Panna Darianna i będziecie mieli darmową dostawę. W takim razie to już wszystko na dzisiaj, kochani. Dziękuję, że byliście ze mną jak zawsze przy otwarciu tego dodatku. Zapraszam Was na kolejne filmy, nową vlogową odsłonę na kanale. Mam nadzieję, że to Wam się spodoba. Wybaczcie, że w tym tygodniu odcinek był nieco spóźniony, ale wydarzyło się dużo rzeczy. A dokończyłam w końcu moje szkolenie o nowej pracy, o której Wam już dużo mówiłam. Znaczy dużo mówiłam, kilka razy wspominałam, szkolenie w końcu się zakończyło. Kończyłam egzaminami i całą ceremonią, więc dlatego też ten odcinek pojawił się troszkę później, bo zwyczajnie nie miałam wiele innych rzeczy na głowie, ale teraz już będę systematyczna jak zwykle. Pamiętajcie, zostawiajcie pytania, jeżeli macie jakieś pytania do mnie, zostawiajcie pod filmem lub też możecie mi je pisać na Instagramie, gdziekolwiek chcecie. Zerknę sobie i wtedy w następnym odcinku odpowiem na nie w moim filmie. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Zapraszam Was jeszcze raz na mojego Instagrama. Zostawiajcie subskrypcje, lajki i komentarze pod filmem. Dzięki, cześć. Piękne znowu powiedziałam. Ja jebie. Cały czas cmokam, nawet ja słyszę, że cały czas cmokam. Wyszłam z Nie mogę się skupić.